Mężczyzna miał trzy piękne dziewczyny, ale nie wiedział, którą wybrać na żonę. Postanowił dać każdej z nich pięć tysięcy dolarów, aby zobaczyć, jakby je wydały. Pierwsza dziewczyna poszła i zrobiła sobie kompletny makijaż, włosy, paznokcie i więcej. Powiedziała mu: wydałam te pieniądze, żeby wyglądać pięknie dla ciebie, bo tak bardzo cię kocham. Druga poszła na zakupy i kupiła mu nowe kije do golfa, iPada i telewizor o przekątnej osiemdziesiąt cali. Powiedziała: kupiłam te prezenty dla ciebie, bo tak bardzo cię kocham. Trzecia kobieta wzięła pięć tysięcy dolarów, zainwestowała je na giełdzie, podwoiła swoją inwestycję, zwróciła mężczyźnie pięć tysięcy dolarów i zainwestowała resztę. Powiedziała: inwestuję resztę pieniędzy dla naszej przyszłości, bo tak bardzo cię kocham. Mężczyzna był bardzo pod wrażeniem finansowych decyzji trzeciej kobiety, ale nadal nie był pewien, którą wybrać na żonę. Po długich przemyśleniach zdecydował się poślubić tę z największym biustem.